Kochana emigrantko, nazywam się Kasia Brzychcy, jestem autorką projektu Emigracja jest kobietą. Dziś chciałabym Cię zapewnić, że na pasji nie zdobędziesz fortuny. Dlaczego? Ponieważ pasja jest jedynie kierunkiem, w którym powinnaś zmierzać w swoim życiu. Ona nakierowuje Cię na to, co, ym, co uczyni twoim, Twoje życie najpiękniejszym. To, na czym tak naprawdę będziesz mogła zbudować biznes, to są Twoje talenty. To je jako narzędzia będziesz mogła użyć do tego, aby móc realizować swoje pasje. Nie inaczej. Nie zawsze to, co jest Twoją pasją, to jest to, w czym jesteś naprawdę dobra. Twoją pasją może być gotowanie, podróże, czy w moim przypadku hotele, ale zbudowanie hotelu, okazuje się, nie było dobrym pomysłem na mój biznes. Pozwól, że podzielę się z Tobą małą historią, moją krótką historią. Otóż od zawsze kochałam hotele. Przebywanie w hotelach i podróżowanie to była i jest do tej pory moja wielka pasja. Już na studiach podjęłam praktyki w pracy w hotelu i jakiś czas temu, zanim przyjechałam do Danii, miałam przyjemność pracować w dziale marketingu jednego z najlepszych polskich hoteli, w hotelu pięciogwiazdkowym w centrum Warszawy. Czyli można powiedzieć, że zrealizowałam swoje marzenie, realizowałam swoją pasję. Natomiast praca w hotelu to nie było to, czym było doświadczenie przebywania w hotelu. Minęło, minęło kilka lat, bym mogła się o tym przekonać. Dlatego teraz zachęcam Cię do tego, abyś przemyślała, co tak naprawdę jest Twoją pasją, a co jest Twoim talentem, co jest narzędziem do tego, abyś mogła realizować swoje pasje, abyś mogła zarabiać, wykorzystując swoje talenty, czyli to, co masz w życiu najpiękniejszego i to, dlaczego zostałaś stworzona. Aby móc zarabiać, aby Twój biznes naprawdę prosperował, ty musisz być naprawdę najlepsza w tym, co robisz. Dlatego przemyśl, co jest Twoją pasją, co sprawia Ci wielką przyjemność, a do czego masz talent, do czego, ym, jakie narzędzia czujesz, że posiadasz, że możesz zarabiać dobre pieniądze. Pozdrawiam Cię serdecznie. Do zobaczenia.